Myślę, że ta reaktywacja jest pięknym takim wspomnieniem i, i kontynuacją historii. Dlatego też pozwolę sobie tutaj na, dziękując, że ten turniej dalej trwa, na ręce głównego organizatora wdzięczy, wręczyć taką piłeczkę Polska dwa tysiące dwanaście, Polska Gola. Niech to będzie taki, taką motywacją do tego, żeby ten turniej w kolejnych latach e, był kontynuowany. Reaktywację ogłaszam za otwarty. Dziękuję bardzo.
Andrzej, jak za starych, dobrych czasów, do pana Zbyszka i tym miłym akcentem turniej Ostrowiec Kielce i doczekaliśmy się pierwszej bramki. Grający z numerem dziesiątym w drużynie Kielc. I kapitalnie
Dziewiątką i piątką, najlepszy.
padnie zdecydowanie więcej w dzisiejszym spotkaniu, czego zawodnikom, sobie i Państwu serdecznie życzę. Od organizatorów okolicznościowe, pamiątkowe koszulki turnieju piłkarskiego Ogrody dwa tysiące dwanaście Reaktywacja. A po krótkiej przerwie dalszy ciąg piłkarskich zmagań. Pierwszy mecz turniejowy, w którym zagrają Centrum Sport i Duduś Team.
Bo widziałaś, jak pilka podskoczyła?